Czasem stoję na rozdrożach, gdzie jechać, tak naprawdę nie wiem. Do Piasków czy może do Jastarni, może gdzieś indziej, gdzie jeszcze nie był. Na mapie drogi się gubią, z kierunkiem tracę zmysły. Każda decyzja tyle kosztuje. Czasem chciałbym tylko się zatrzymać. W obłoku pyłu i ścieżkach życia. Zapraszam, zobacz w niedzielę na moim YouTube. To się okaże, gdzie mnie poniesie. Jarek na Pomorzu, jutro relacja będzie.